Wspinał się, pokonując kolejnych wielkich zawodników. Walczył z Antonym Pettisem, który przecież bardzo długo był posterboyem organizacji UFC. Walczył z Korean Zombie, z którym przegrywał, z Cubem Swansonem, z Conorem McGregorem przecież, Diego Ferreirą, Joe'em Duffy. Pokonywał Bobby'ego Greena, który jeszcze wtedy nie był Kingiem. Michael Johnson, Jim Miller, Eddie Alvarez, który był przecież mistrzem wagi lekkiej. W końcu Justinem Gaethje, drugi raz z Eddiem Alvarezem. I przeszedł właściwie wiele pokoleń w organizacji UFC, bo zaczynał walczyć w erze spodenek, które miały jeszcze te wszystkie reklamy, w których cutmeni też mogli mieć reklamy w UFC. Potem walczył w spodenkach Reeboka i będzie kończył swoją karierę w spodenkach Venuma. Walczył z dwoma generacjami orłów. Walczył najpierw z Khabibem Nurmagomedowem, z którym przegrał, ale walczył też potem z Islamem Machaczewem.